Cześć, tu Mariusz. Witam na kanale Źródła Słów. Dzisiaj będziemy kontynuować temat polonizmów, czyli słów pochodzących z języka polskiego i występujących w obcych językach. Żeby nie mitrężyć, przejdźmy od razu do słowa Grenze, czyli po niemiecku granica. To jest właśnie źródło słów niemieckiego słowa. Polska granica jest przy okazji kognatem ze słowem grań, czyli stromy stok górski. W języku niemieckim Grenze zastąpiło starogermańskie słowo marka o tym samym znaczeniu, a obecną kontynuacją słowa marka, słowem występującym w dzisiejszym języku niemieckim, jest mark, czyli najczęściej ufortyfikowany obszar przygraniczny, inaczej marchia. Do początku dwudziestego wieku w języku niemieckim słowo Grenze pisało się przez umlaut, co lepiej unaoczniało pochodzenie tego słowa z języka polskiego, jednak norma językowa z jakiegoś powodu się zmieniła i teraz piszemy to słowo przez e. Z języka niemieckiego słowo weszło do innych języków germańskich, jak na przykład holenderskiego, szwedzkiego, duńskiego czy norweskiego. Jak wyjazd za granicę, to na wakacje albo za pieniędzmi. Z polskiego pieniądze pochodzi niemieckie penunce, czyli potoczne określenie dla słowa Geld. Polskie pieniądze to kontynuacja prasłowiańskiego pieniędzy, które to słowo zostało zapożyczone od Germanów, od paningas. Z paningas w angielskim mamy słowo penny, w niemieckim Pfennig czy w szwedzkim pengar. Tak więc reasumując, Słowianie zapożyczyli od Germanów, a Niemcy od Polaków. Tak więc można powiedzieć, że oddaliśmy Niemcom ich pieniądze. Angielskie hoard pochodzi z języka polskiego od słowa horda. A to słowo my zapożyczyliśmy z jednego z języków zachodnioturkijskich. Dla porównania po turecku brzmi to ordu, co oznacza armię bądź obozowisko, miejsce, gdzie armia się znajduje, i pochodzi od rekonstruowanego praturkijskiego rdzenia or o tym samym znaczeniu. Warto tu zwrócić uwagę, że w językach turkijskich w tym słowie nie występuje na początku głoska h, a w angielskim i polskim już tak. Tak więc ch jest w tym słowie wpływem typowo polskim. Rędzina. Na ogół żyzna, płytka, międzystrefowa gleba kredowa.
Słowo to z języka polskiego powędrowało do rosyjskiego pod taką postacią, gdzie głoska e została transkrybowana do e n, czyli w sposób zbliżony do polskiej wymowy, ponieważ w języku rosyjskim nie występują samogłoski nosowe. Stamtąd słowo weszło między innymi do angielskiego i do innych zachodnich języków. Etymologia tego słowa w języku polskim jest jednak niejasna. Niektórzy wywodzą to słowo od ruda ziemia, a inni od słowa rzędzić, co miałoby oznaczać rozmawiać, ponieważ gleba wydaje głośne odgłosy podczas orania, co spowodowane jest obecnością żwiru i kamieni właśnie w tej glebie. Problem z tą teorią jest jednak taki, że nie udało mi się potwierdzić, jakoby słowo rzędzić faktycznie oznaczało rozmawiać. Jedynie udało mi się znaleźć, że rzędzić to był synonim do słowa rządzić, po prostu zmienioną samogłoską nosową. Tak więc możemy podchodzić do etymologii tego słowa jednak z dużą rezerwą. Jednak jest w zasadzie pewne, że angielskie rędzina pochodzi właśnie z polszczyzny. Ogonek. Rodzaj znaku diakrytycznego, którego używa się najczęściej, acz nie zawsze, do zapisu samogłosek nosowych, czyli takich, przy których wymowie wychodzi nam powietrze nosem. Ogonka używa się do zapisu bądź transkrypcji między innymi takich języków jak polski, litewski, staronordycki, elfdalski, czyli północnogermański język, którym mówi się na północy Szwecji i który zachował wiele archaicznych cech, jak również ogonka używa się do zapisu języków rdzennych Amerykanów, na przykład Navajo. Słowo to jest typowym polonizmem i oczywiście pochodzi od polskiego ogon w formie zdrobniałej. Klocki. Rodzaj gry, w której występuje dziesięć drewnianych klocków i nasze zadanie polega na przesuwaniu ich tak, aby jeden określony klocek trafił we wskazane miejsce. Takie gry były popularne od wielu wieków, jednak szczególną popularność zdobyły w dziewiętnastym wieku w krajach zachodnich. Pierwszy patent na tę grę zdobył Henry Walton w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim. Jak wspomniałem, gra była popularna na całym świecie i wiele państw miało własne nazwy do gier w tym stylu i nie do końca wiadomo, czy i jak te wersje na siebie nawzajem wpływały.
Pierwsze użycie słowa klocki do określenia tej gry widzimy jednak w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, kiedy to dodano tą grę do systemu Windows trzy jeden i gra była autorstwa Z H Computing. Po dziś dzień możemy przekonać się na własnej skórze o istnieniu tej gry. Możemy wpisać na przykład klocki do sklepu Google i zobaczyć, że jest tam ciągle dużo gier opartych właśnie na tym koncepcie. Ostatnim słowem, o którym dzisiaj chciałem wspomnieć, są kwarki, z angielskiego quark. Są to cząsteczki elementarne, z których składają się atomy i w konsekwencji tego cała rzeczywistość, która nas otacza. Słowo quark zostało użyte po raz pierwszy w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim przez Murraya Gell-Manna, jednego z dwóch fizyków postulujących model kwarkowy. Jeśli chodzi zaś o samą nazwę, wspomina on, że natrafił na nią podczas okazjonalnego przeglądania książki Jamesa Joyce'a pod, pod tytułem Finnegans Wake, czyli po polsku Finneganów Tren. Występuje tam zdanie Three quarks for Master Mark. Three quarks pasuje idealnie, ponieważ z początku znano właśnie trzy rodzaje kwarków. Jednak zdanie to brzmi dość dziwnie. Co ono właściwie oznacza? Jest to niejako przerobione niemieckie zdanie Drei Mark für Muster Quark, czyli trzy marki za wyśmienity twaróg, ponieważ słowo quark w języku niemieckim oznacza właśnie twaróg i zostało zapożyczone prawdopodobnie z języka polskiego. Zmiana początkowego T do K zaszła dopiero prawdopodobnie na gruncie niemieckim. Polskie twaróg pochodzi od prasłowiańskiego czasownika tworiti, czyli tworzyć. Uważam to za nadzwyczaj trafną etymologię, ponieważ kwarki tworzą całą naszą rzeczywistość. Historia tego słowa jest dość długa, bo od prasłowiańskiego przez polski, potem zapożyczony do niemieckiego i wcielony do języka angielskiego, skąd słowo poznał cały świat, robi wrażenie. To wszystko, co przygotowałem na ten odcinek. Piszcie w komentarzach, czy zaskoczyły Was te etymologie lub czy być może którejś z nich już znaliście. Poza tym lajkujcie, szerujcie, subskrybujcie Źródła Słów. Wiele jeszcze przed nami do odkrycia. Na razie.